Miliony, bo tyle było zakładane na początku, w tej chwili ten budżet spadł do 40 kilku, też nie wiem dlaczego. Czy będą chcieli mieć, aby w Zgorzelcu remontować drogi, chodniki, aby wizerunek miasta się zmieniał. Byłbym tutaj zwolennikiem tego, aby zapytać mieszkańców Zgorzelca wprost, jednakże nie ukrywam, że jestem za tym, żeby te inwestycje w Zgorzelcu powstawały, bo taka hala sportowa daje nam wiele możliwości i myślę, że pozwoli rozwinąć Zgorzelec, ale nie wiem, czy pan redaktor pamięta, jest drugi projekt rozbudowy czy modernizacji hali sportowej Centrum, który również jest trafiony. Ja tam byłem doradcą jakby tak z ramienia użytkownika i z panem profesorem Zgłobickim spotkałem się. I ten projekt też naprawdę jest dobry. Tu naprawdę potrzeba takiej rzetelnej debaty, bo ta debata, która została przeprowadzona przez Platformę Obywatelską w Zgorzelcu, to nie miała nic ze słowa debata. To było przedstawienie tylko racji Platformy Obywatelskiej, nie było dopuszczonych osób, które stoją za tym drugim projektem, więc chciałbym to naprawdę jeszcze raz rozważyć. Dziękuję.
Panie redaktorze.
<clears throat> Gazeta Powiatowa, Szostek Zdzisław. Nie ukrywam, że budowa hali sportowej to jest jakby przeniesienie kampanii Platformy z zeszłych wyborów. Natomiast czy nie jest czas najwyższy w jakimś sensie zweryfikować potrzeby mieszkańców? Bo hala sportowa, powiedzmy, no odpowiada ich kibicom, no może ich jest 2, 3, 4 tysiące. Natomiast czy nie ma na dzień dzisiejszy innych potrzeb, przykładowo zasób mieszkaniowy jak wygląda? Czy nie czas zweryfikować obecnie, jakie potrzeby mieszkańcy miejscowości Zgorzelec potrzebują?
Oczywiście, to co wcześniej powiedziałem, dobrze by było zapytać samych mieszkańców, więc myślę, że referendum jest tutaj wskazanym instrumentem do tego, aby posiąść taką wiedzę. No, obecny burmistrz Gronicz nie zrobił nic w tym kierunku, żeby społeczeństwo miało możliwość wypowiedzenia się. Ta idea budowy hali jest od samego początku jego kadencji, więc w ramach przygotowań mógł chociaż zasięgnąć opinii społeczeństwa.
<clears throat> Następne, jakby kontynuując, w zasadzie to jest jakby pytanie do obydwu kandydatów. Wiadomo, że te stanowisko, czyli burmistrz Zgorzelca i wójt gminy Zgorzelec, jest to stanowisko z wyboru bezpośredniego i czy mu się podoba, czy mu się nie podoba, będzie musiał współpracować przykładowo z Radą. Rada może składać się z różnych opcji politycznych, ugrupowań i tak dalej. Jak widzieliby jako kandydaci współpracę, jak i w samorządzie miejskim i wiejskim? Na pierwsze pytanie pan Sławomir.
Ja już wcześniej powiedziałem w swoim krótkim wystąpieniu, że jestem otwarty na współpracę z różnymi środowiskami i postrzegam tutaj Radę Miasta, przyszłą Radę Miasta, jako taki organ, który będzie chciał wspierać merytorycznie burmistrza w jego działaniach. Jeżeli chodzi o skład tej rady, no to skład będzie taki, jaki wybiorą wyborcy, więc musimy jakby uszanować ich wolę i musimy do tego jakby dopasować nasze możliwości. Więc no, jak wcześniej powiedziałem, chciałbym współpracować ze wszystkimi, ale merytorycznie, w oparciu o merytoryczne zasady, w oparciu o konkretne projekty, czyli przedstawiamy projekt i będziemy starali się znaleźć do tego ludzi, którzy będą to popierali i ciągnąć to do przodu.
Funkcja wójta nie polega tylko na składaniu kwiatów i organizacji czy uczestniczeniu w dożynkach. Jest to kwestia ogromnej potrzeby współpracy, tak jak pan redaktor powiedział, z instytucjami samorządowymi i z ludźmi, którzy spośród siebie wybierają takich mężów zaufania, którzy potem zostają radnymi. Ja miałem okazję, w związku z tym, że jestem sam mieszkańcem gminy, rozmawiać z różnymi środowiskami i te środowiska nie boją się naprawdę w sposób taki otwarty mówić o swoich bolączkach. I proszę mi wierzyć, że tutaj akurat kwestia dotycząca ugrupowań partii politycznych nie przekłada się na kwestię priorytetów. Priorytety są te same. Priorytety są te same. Rozwój, doprowadzenie do sytuacji, w której ten rozwój, o którym wspomniałem, będzie zrównoważony, bo w tej chwili, tak jak mówiłem, jest duża dysproporcja między południem na przykład, a miejscowościami tutaj. Wszyscy o tym wiemy. Priorytety są te same. Mam ten komfort i cieszę się z tego, że kwestie dotyczące przekonań czy sympatii politycznych nie mają wpływu na te priorytety i one są tożsame. Inwestycje, pozyskiwanie środków unijnych i przede wszystkim to, o czym mówiłem, fachowość urzędników, czyli taka modernizacja obsługi mieszkańców gminy i umiejętności wyjścia do mieszkańców gminy, która zadowoli wszystkich. Priorytety są te same, proszę mi wierzyć.
Następne, bo to jest oczywiste. <clears throat> Mam takie pytanie. Wiadomo, że załóżmy dochodzi do wymiany. Zostaje pan wójtem. Oczywistym jest, że w obecnej na tym terenie sytuacji będzie prawdopodobnie rozpowszechniany taki model, że aha, przychodzi nowy, to wszystkich wobec tego wyrzuca. Jaki pan ma stosunek do tych urzędników, którzy na dzień dzisiejszy pracują? Być może jedni mają kwalifikacje, drudzy może nie mają. Czy przewiduje pan, powiedzmy, rewolucję czy ewolucję?
Ja nie mam żadnego stosunku do pracowników. Ja mogę w jakiś sposób obiektywnie ocenić ich merytoryczność, ale na to jest za wcześnie. Moje postrzeganie czyjejś pracy jest postrzeganiem wybiórczym. Dopiero pełniąc stanowisko, czy pełniąc jakiś urząd, mogę dokonać jakiejś obiektywnej oceny i potem podjąć jakieś decyzje. Dzisiaj jest za wcześnie na zadawanie takich pytań. Na pewno nie będzie to jakieś takie niezorganizowane robienie porządków i czyszczenie urzędu gminy, bo to zdezorganizowałoby zupełnie pracę. To nie bardzo rozumiem chyba, znaczy rozumiem intencje, ale na pewno takiej rzeczy nie przewiduję. Jest za wcześnie w tej chwili, żeby na ten temat dyskutować. Ocena merytoryczności pracy nadejdzie wtedy, kiedy będzie można posłużyć się jakimiś instrumentami, będąc już tam wewnątrz. Tam obowiązuje w tej chwili, starają się o ISO, są pewne obiektywne metody oceny pracy urzędników państwowych. Na pewno nie będą to emocje, tylko merytoryczność.
Czy mamy jeszcze jakieś pytania?
Oczywiście mamy mnóstwo pytań. Pytanie do pana Oleksyna. Jak sobie wyobraża przyszłość gospodarki śmieciowej na terenie, na którym ma zamiar zarządzać? Bardzo mnie interesuje, czy widziałby na przykład możliwość połączenia spółki Łużycka Higiena Komunalna ze spółką Miejskie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej w Zgorzelcu. I chciałbym też zapytać jeszcze, wchodząc w szczegóły, kiedy gmina Zgorzelec będzie w 100% zwodociągowana, jeśli pan zostanie wójtem?
Odpowiedź, panie redaktorze, odpowiedź na to pytanie jest w tej chwili niemożliwa. Ja nie jestem w stanie, nie widzę dokumentów finansowych spółki, bo chciałbym oceniać to, tak jak mówiłem, pod względem merytorycznym, znaczy nie spółki, tylko tych zakładów budżetowych, które w tej chwili działają i ocenić, czy ich kondycja finansowa, czy długoplanowe, bo wiem, że został opracowany taki długoplanowy, długofalowy plan, dokładnie, długofalowy plan zagospodarowania tej, jak był pan łaskaw nazwać, gospodarki śmieciowej. Ja myślę, że tutaj powinien w takim projekcie wziąć udział każdy, kto jest w stanie rozsądnie tematowi pomóc. I takich firm, o których pan mówił, wiem, że na naszym terenie szykują się dwie nowe firmy, które zamierzają jakby spróbować konkurować z tymi molochami, które są w tej chwili. To jest na dzień dzisiejszy no kwestia, ja mam za mało wiedzy, ale nie wiedzy merytorycznej, tylko tej wiedzy tak typowo praktycznej, która wynika ze znajomości dokumentów, żeby móc odpowiedzieć, czy chciałbym połączyć, bo nie znam kondycji finansowej tej spółki. I przede wszystkim analiza dokumentacji i takie zdroworozsądkowe podejście do tego mogłoby dać odpowiedź na te pytania. A jeżeli chodzi o kwestię dotyczącą... Przepraszam, proszę mi zadać to drugie, przypomnieć?
Chodziło mi o wodociąg.
O wodociągi.
To mnie pan zastrzelił, bo nie jestem panu w tej chwili w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Ja nie zamierzam wymyślać. Ja, tak jak mówię, musiałbym się zapoznać z dokumentacją.
Nie, pan pytał o, przepraszam, pan pytał.
To było podchwytliwe pytanie, bo gmina Zgorzelec ma już wodociąg.
No dlatego nie jestem w stanie panu odpowiedzieć, bo ja nie znam dokumentacji.
To już ostatnie z podchwytliwych pytań. Jesteśmy tutaj
To dobrze, że już wiem, że jest podchwytliwe, będziemy się zastanawiać bardziej.
w takim towarzystwie, że chyba wypada zadać pytanie, czy Prawo i Sprawiedliwość będzie popierało pana Andrzeja Grzmielewicza w wyborach na burmistrza Bogatyni.
Proszę Państwa, dzisiejsza konferencja jest poświęcona wyłącznie kandydatom z Zgorzelca. Ja powiedziałam, że Zarząd Okręgowy sukcesywnie podejmuje uchwały i dopiero wtedy, kiedy będzie podjęta uchwała, dopiero wtedy będziemy te rekomendacje dawać. I z pewnością w najbliższym czasie będzie druga taka konferencja prasowa i wtedy myślę, że na kolejnym zarządzie będą rekomendacje dla naszych kolegów z terenu Pieńska, Bogatyni, Zawidowa, Sulikowa.
Zawidów Sulikowa.
Także jeszcze nie ma rekomendacji, w związku z tym...
Czyli dziś burmistrz Grzmielewicz jest bez poparcia Prawa i Sprawiedliwości.
Nie, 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 proszę tego nie mówić, że bez poparcia. My jesteśmy partią poważną. Podejmujemy uchwały na zarządzie okręgowym. To są wybory samorządowe, więc możemy...
Ale stan faktyczny na dziś jest właśnie taki, jak powiedziałem.
Nie, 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 nie. Stan jest taki, że kandydat na burmistrza Jawora, skąd ja pochodzę, nie ma jeszcze rekomendacji, bo do niego nie doszliśmy.
Dzisiaj jeszcze nie jest ogłoszone poparcie.
Jeszcze nie ma rekomendacji wielu burmistrzów, ponieważ to robimy sukcesywnie. W tej chwili Sejmik Wojewódzki jest najważniejszy. Proszę tego w ten sposób nie komentować, bo to nie dotyczy wyłącznie Bogatyni.
To zapytam inaczej, czy są rozważane inne kandydatury, inne osoby, którym PiS ewentualnie mógłby udzielić poparcia w wyborach na burmistrza Bogatyni?
Nie.
Jeżeli nie ma więcej pytań, proszę, ale to już tak,
Czy jeszcze kandydatem?
Miałbym jeszcze tutaj pytanie do pana Zawady.
żebyśmy nie...
Co uważa pan za najbardziej newralgiczne w działaniach obecnego burmistrza i to, co najbardziej priorytetowo zmieniłby pan bardzo szybko, będąc burmistrzem?
To, co najchętniej, najszybciej bym zmienił, to na pewno wizerunek tego miasta, jak wcześniej powiedziałem. No niestety obecny burmistrz nigdy nie należał do takich, który zadbałby o ten Zgorzelec. Mówię o tym, jak wyglądają nasze ulice i jak one wyglądają teraz, jak wyglądają zimą. Tu jest problem z przedostaniem się z jednego końca na drugi koniec miasta. Tu jest też problem ten, który tu wcześniej pan redaktor poruszył odnośnie MPGK. Tutaj trzeba ten MPGK jakoś rozwinąć i znam ten problem troszkę głębiej, ale tu mówię, no to by zajęło troszkę dłuższą chwilę. Tam MPGK zostało dokapitalizowane, jednakże dalej nie ma efektów z tego, więc tam należałoby jakoś stymulować ten rozwój tej spółki po to, żeby służyła właśnie mieszkańcom. Dziękuję.
Są jeszcze jakieś pytania? Jeżeli nie ma, to dziękuję Państwu.
Można jeszcze setki z kandydatami, zapraszamy.
Tak, jeżeli indywidualnie można.
Zapraszamy do rozmów pozakonferencyjnych, tak?
Dziękujemy ślicznie.